Witam wszystkich. MleczarzFUT, aka Fakir Bamboo. Nagrody pierwsze na kanale. Dzisiaj ten dzień, gdzie akurat muszę mi wiercić u góry. Pięknie. Akurat dzisiaj muszę wiercić, kiedy nagrywam swój pierwszy odcinek na YouTube'a. Normalnie tak wiercą, nie? Normalnie wiercą. Kurde, akurat dzisiaj, kiedy nagrywam mój odcinek. No ale nic, trudno. Niech se wiercą. Może coś wywiercą. Może nam wywiercą Messiego, może Tellesa, może Robertsona, a może Lewego. Ale tak naprawdę liczymy tylko na Messiego, proszę Państwa. Także tak. Top boy. Top boy. Nie mam ze sobą mojej fajki Bosmana, która wróży, bo już wczoraj sobie wywróżyłem. Będę miał zajebiste nagrody. Więc, żeby nie przedłużać, przechodzimy sobie dalej, proszę Państwa. Dobra. Division Rivals. Bierzemy sobie paczki wymienne, bo nie chcemy niewymiennych. Dobra, wymienne, trudno. Kurwa, biorę. Biorę wymienne. Kurde, balans. Ale pięknie wiercą. Pięknie wiercą. Pewnie jeszcze przewiercą i wyleci olej w dużym pokoju. Normalnie. Zmieniam nazwisko z Nowak na <clears throat> Szejkowski. Szejkowski, proszę Państwa. Dobra, dobra, dobra. To muszę mieć piękne nagrody, kochani. Piękny. O, prezes! Witamy wszystkich. Dobra, kochani. Na tym kanale widzicie tylko piękne nagrody. I od tego się zaczynamy. Dobra. Dobra, proszę Państwa. Dobra, Messi. Chodź tu do nas. Wdech, wydech. Proszę Państwa, dobrze. Co to będzie, co to będzie? Siedzi kura na grzędzie i wykluje się pan Meszator. Come on, baby, come on. O, Teles, tak, pięknie! Chciałem go, kurwa, i dostałem Telesa. To jest to. Pięknie! Jest Alex Teles. Pięknie, proszę Państwa, proszę Państwa. To jest to, to jest to. Teraz Messi. Chodź tu, kurwa. A jestem maletki, Meszatorze. Normalnie tak się buja. Wiecie, że ten Messi się buja Mercedesem. Dlatego ma ksywę Meszator. Messi. Dobra. Dobra. Raz, dwa, trzy. Messi jest dobry, a nie zły. Come on, Messi! Messi! O kurde. O kurde, no nie ma Messiego, cholera. Cholera, no nie ma Messiego, no ale nic. Weźmiemy sobie Payeta. Monsieur Payet. Monsieur Payet. Dobra.
Monsieur Payet. Okej, przechodzimy do paczek. Przechodzimy do paczek dziwaczek. Proszę Państwa. Dobra. I teraz tak, tu musi być Messi. Kurwa, Road to Glory. Jest parę paczek niezły, dobra. Dobra, duża złota paczka premium. Od niej zaczniemy. Halabanaha! Messi! Come on, come on jej. Dajcie mleczarzowi to, co mu zasłużył. To, co zasłużył. O, świeci się. Będą bordy? Tylko niestety nie bordy. Już myślałem, że będą bordy. Boring! Suso. Suso, Suso. Suso, Suso. Aj, to zaczynamy pięknie. Nasz pierwszy odcinek na kanale. Mr. Gino. O, włosy wyjebane w brylantyno. Dobra. Dobra, duża paczka, duża złota paczka premium. Okej. Druga paczka EA. EA, skupcie się. Tak. AKA Fakir Bamboo. Tak mi go dają. Come on, Messi. Messi, chodź do nas. Meszator. Chodź. Aj, niestety. Messi chyba siedzi na klopie. Ale jest De Rossi. De Rossi. Holender. Niedobrze. Aj, niedobrze. Niedobrze, panie Bobrze. No ale co zrobić? Tak to jest. U nas na rejonie nie jest kolorowo. Dobra, złota paczka. Mega paczka rzadkich kart. Tak, mega paczka rzadkich kart. Come on, come on, baby, come on, come on, walkoucik. Dawać walkout. West Coach, baby, tak. Kurde, nie, no nie, no nie, no nie. Normalnie zaraz gitarę rozjebie o ścianę. Aaaa. Kurde, normalnie ramię. Ale dostałem, ale kurwa dostałem. Ale dostałem, ale to nic, chłopaki. Ale to nic. Ci tutaj dzyk, ten punk. Dobra, dobra, dobra. Okej, EA, dajcie to, na co zasłużyłem. Rozumiecie? Rozumiesz? EA, come on, baby, come on. Wiecie, że was kocham. Wiecie, że was kocham. Zaraz, chłopaki, wam odpowiem, przepraszam. O, o, o. Kurde, myślałem, że walkout, a tu nic z tego, nie? Oj. No, Henderson. Ja pierdolę.
Tak. Holender, no trudno, nie? No trudno. Mr. Gino. Ajajaj. No szkoda, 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 ale nic, no damy tego tutaj pana, niech sobie tam siedzi. Okej, teraz mamy prawie najlepsze paczki. Mega paczka rzadkich, nie dobra, mega paczka rzadkich kart. Okej, jej, wiercą mi u góry, będą mieli olej, to niech trochę przeleją tutaj nam na konto FUT i niech leci olejowy Messi. Come on, walkout, nie było jeszcze walkoutu. Come on, EA. EA. Nie ma, kurde, balans, znowu nie ma, no znowu nie ma. Dlaczego wy mi to robicie, powiedzcie mi? Dlaczego wy mi dajecie takie skify? Ej, to jest żenua. Normalnie żenua. Wy chcecie, żebym ja się wkurzył i nie grał w tą grę? Tego chcecie? 3000 i polski strój. Mr. Gino. Dobra, dobra, teraz są dwie paki. Dobra, mega paczka, tak? Bo mega, mega paczki są walkouty. Come on, baby, come on, EA. Nie skifcie, proszę was. Nie dostałem już nic bardzo długo. EA. Nic? Naprawdę? Ej, no nie dostałem nic, naprawdę. Wejdźcie sobie go wstawcie, wiecie gdzie. Ej, no normalnie nie mogę, nie? Nie mogę. Jaka bieda, nie? Jaka bieda. Same dziurawe skarpetki. Bez kitu. I ostatnia paka. Jak nie będzie żadnego walkoutu, to się normalnie wkurzę, nie? Przysięgam. Rzucę padem o ziemię. Rozumiecie to? Stracę 169 zł. Come on, EA, ostatnia paka. Ostatnia paka. Walkout, to musi być walkout. I nie ma. Niestety. I nie dostałem nic. Niestety. Niestety nic. Jesteśmy zażenowani. Zażenowani tymi paczkami.
No trudno. Także tak, to były moje pierwsze nagrody. Sorry, że was rozczarowałem wszystkich. Ale co zrobić, no. Dostałem nic. Dostałem nic od EA. No ale jest Teles. Tyle dobrego tak naprawdę. Dobra, dziękuję bardzo.
Look amazing in
I co? I do zobaczenia za niedługo.
hit up the mob, gang in the
Elo.